Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: Jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Oto słowo Pańskie.
Pozwólmy się wprowadzić nie tylko w medytację nad tym usłyszanym słowem, ale też w całą tę dzisiejszą uroczystość wraz z procesją. Pozwólmy się wprowadzić zdaniu, które usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu.
Żywił Cię manną, której nie znałeś ani Ty, ani Twoi przodkowie, bo chciał Ci dać poznać, że nie samym tylko chlebem żyje człowiek, ale człowiek żyje wszystkim, co pochodzi z ust Pana. Kiedy bierzemy to zdanie Pisma wprost do siebie, to odkrywamy w posłuszeństwie, że kult Eucharystii nie polega tylko na spożywaniu chleba, nawet tego szczególnego chleba, którym ona jest. Kult Eucharystii polega na spożywaniu wszystkiego, co pochodzi z ust Pana. Może właśnie dlatego w święcie Bożego Ciała jest tyle Słowa Bożego. Już wysłuchaliśmy trzech czytań. Wyjdziemy z procesją, będziemy słuchać czterech fragmentów Ewangelii. Jest bardzo obficie zastawiony stół Słowa, choć nasza uwaga koncentruje się przede wszystkim na konsekrowanym chlebie. Ale odkrywamy w ten sposób całą logikę Bożego objawienia. Boże Słowo staje się ciałem, a ciało staje się dla nas chlebem do spożycia. I dlatego właśnie nie możemy spożywać tego ciała inaczej, jak także skupiając się na Słowie, którym ono jest. Słowo stało się ciałem, ciało stało się chlebem. Przyjmując, spożywając chleb, chcemy żyć wszystkim, co pochodzi z ust Boga. Więc także chcemy żyć Słowem, które nam daje. I mając to w pamięci, z jakąś pomnożoną, mam nadzieję, uwagą, spróbujmy się zmierzyć na moment z Ewangelią, której wysłuchaliśmy. Ja jestem chlebem żywym. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To jest szósty rozdział Jana. Cały szósty rozdział Ewangelii Świętego Jana jest tak zwaną mową eucharystyczną Pana Jezusa. W Kafarnaum Jezus mówi o chlebie, którym daje nam Ojciec. I tym chlebem jest Jezusowe ciało.
Dobrze jest czytać ten rozdział z rozdziałem czwartym. Dwa rozdziały wcześniej Jezus spotyka się z Samarytanką i tam mówi o wodzie, którą chce nam podarować Pan Bóg. O wodzie, którą jeśli człowiek zaczerpnie i którą będzie pił, nie będzie pragnął na wieki. Tak, jest chleb, który daje nam poczucie sytości na wieki, daje nam poczucie życia wiecznego i jest woda, która daje nam nasycenie, odbiera nam pragnienie, gasi nasze pragnienie, pragnienie życia wiecznego, dlatego że już go doświadczamy. Chleb i woda. Chleb, którym jest Jezusowe ciało, i woda, którą jest Duch Święty. Duch Święty. Można powiedzieć dwa wielkie dary Boga Ojca. Chleb i woda. JezusChrystus i Duch Święty. Ojciec karmi nas chlebem i wodą. Tak jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu Izraelitów na pustyni przez 40 lat. Karmił chlebem, którym była manna, i karmił wodą, którą wyprowadził ze skały, z najtwardszej skały. Mieli chleb i wodę całą drogę przez pustynię. Ktoś może powiedzieć, że chleb i woda, no to nie jest jakieś wyszukane menu. Co? Ciastek nie dają, tortów nie ma, wyszukanych owoców nie. Tak, chleb i woda, najprostsze dania, ale codzienne, codzienne, konieczne. Nawet największy łasuch w tym towarzystwie spokojnie wytrzyma bez pączków 2-3 miesiące. Ja tam jadam pączki raz do roku. I to jednego. Myślę, że nie jestem w tym odosobniony. Spróbujcie w ten sposób jeść chleb albo pić wodę raz do roku Wielkie Święto.
Chleb i woda to jest pokarm codzienny, owszem najprostszy, ale to też jest fascynujące, że przy całej swej prostocie w żaden sposób nam się nie nudzi, że wcale nie szukamy jakiejś odmiany. Zaczynamy dzień od chleba i od wody. Codzienność, powszedniość. Ten zamysł Pan Jezus ukrył też w tym zdaniu, które pada pod koniec dzisiejszej Ewangelii. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Trwa. Tam jest takie greckie słowo meno. Meno można też tłumaczyć zamieszkuje. Kto spożywa chleb, jakim jest Chrystus, i pije wodę, którą jest Duch Święty, ten się staje mieszkaniem Jezusa Chrystusa. I JezusChrystus staje się dla Niego mieszkaniem. Chodzi o taką relację, która jest relacją absolutnie codzienną. Jakby nam chciał powiedzieć, nie będziecie spożywać mojego ciała, nie będziecie pić mojej krwi, będziecie jak ludzie bezdomni. Ja chcę być dla was domem i chcę, żebyście wy byli dla mnie domem, żebyśmy byli w takiej relacji. Nie? Możesz mieszkać w hotelu pięciogwiazdkowym, jak cię stać, to przez tydzień i tak będziesz tęsknił za powrotem do domu, bo dom jest miejscem, w którym jesteś u siebie, gdzie jesteś też sobą. Niczego nie musisz w domu udawać. Dom, najcenniejsze miejsce na ziemi, gdzie chcemy być. Jezus mówi, tego pragnę. Być dla was domem, być dla was mieszkaniem, zamieszkaniem. I pragnę, byście wy byli dla mnie domem. Chodzi o taką relację. I po co nam ona jest potrzebna? Odpowiedź jest zdecydowana, bo bez niej nie ma życia. Bo bez niej nie ma życia.
Może jest jakaś egzystencja. No, funkcjonuję, wstaję, zjem coś, idę do pracy, wracam, oglądam telewizję, zasypiam. Nie? Nie jest życie. To nie jest życie. Choćby było najbardziej atrakcyjne, choćby było najbardziej niezwykłe, na końcu jest przy nim taki potężny znak zapytania z wykrzyknikiem, który się nazywa śmierć, która jest w stanie zakwestionować wszystko. Jezus mówi, życie dla człowieka właściwe to jest życie wieczne. To jest życie, które jest z Boga. Wtedy możesz powiedzieć, naprawdę żyję. Wtedy możesz powiedzieć, w pełni żyję. Kiedy jesteś z Nim w relacji, kiedy jesteś od Niego oddzielony, albo kiedy spotykasz się z Nim, nie wiem, raz na miesiąc, raz na pół roku, na pierwszą komunię, bierzmowanie i małżeństwo. Jak się z Nim spotykasz w taki sposób, nie mów, że żyjesz. To nie jest życie właściwe dla człowieka. Życie dla człowieka to jest życie pełne miłości w relacji z osobowym Bogiem. Człowiek, który tego doświadcza i przeżywa to na co dzień, może powiedzieć, żyję naprawdę, żyję na całego. Wiem, że żyję. Nie ma życia bez tej relacji właśnie takiej, jaką zapośrednicza chleb i woda. Codziennej, konsekwentnej. I z tym się wiąże jeszcze jedna myśl, chyba koniecznie trzeba ją też tu przytoczyć, bo życie wieczne, życie z Bogiem, życie po Bożemu, życie Boże w człowieku, to wywołuje taki tekst, który Pan Jezus przypomina 4 rozdziały później, w 10 rozdziale Świętego Jana. Pan Jezus cytuje Psalm 82. I to robi właśnie wtedy, kiedy jego przeciwnicy mu mówią, że bluźni, bo mówi o sobie, że jest synem Boga. I wtedy Jezus mówi, nie czytaliście w waszym prawie? Ja powiedziałem, bogami jesteście. Bogami jesteście.
Nie bójcie się tego. Słowo, psalm Jezus nazywa charakterystycznie prawem. Nie? Prawem. To jest coś, co powinno normować nasze życie, jak prawo normuje nasze życie. Jezus mówi, bogami jesteście. Możecie mieć w sobie życie wieczne. Teraz, dzisiaj. Właśnie, które się rodzi z tej relacji, z komunii z Jezusem, z Duchem Świętym. Ale jak weźmiecie ten psalm, on to jest wstrząsający psalm, psalm 82. I to zdanie, które Jezus cytuje, brzmi dosłownie tak. Ja powiedziałem, jesteście bogami, ale wy poumieracie wszyscy jak zwierzęta. Jak się czyta takie zdanie Pisma, trudno nie zapytać, kiedy człowiek żyje i umiera jak zwierzę. Kiedy? I ten psalm odpowiada. Wtedy, kiedy nie znasz miłosierdzia. Ten psalm mówi, kto umiera jak zwierzę. Jak zwierzę umiera ktoś, kto w życiu nie zobaczył sieroty, nie zauważył uciśnionego, nie zauważył nieszczęśliwego, nie widział w swoim otoczeniu nędzarza. Ten, kto nie wie, co to jest miłosierdzie, żyje i umiera jak zwierzę. Chociaż jest wezwany przez Boga, by być jak On. Ja rzekłem, bogami jesteście, ale poumieracie jak zwierzęta. Ten Chrystus, którego spożywamy, którym się karmimy, jest Bogiem, który ma na imię miłosierdzie. Jedna z najważniejszych książek papieża Franciszka. Il nome di Dio è misericordia. Imieniem Boga jest miłosierdzie. Spożywasz Go, to znaczy spożywasz miłość, która jest miłosierna. Kiedy próbujesz taką samą miłością kochać, to już doświadczasz życia wiecznego. Bo życie wieczne, życie, jakim żyje Bóg, to jest miłosierdzie.
To jest pierwsze słowo dzisiejszej liturgii. Pierwsze słowo o chlebie i wodzie, które czynią nas bogami. Ale nie tak z automatu, tylko właśnie w ten sposób, że nas czynią miłosiernymi. I wtedy faktycznie, nie, poddając się tej mocy chleba i wody, jakie dostajemy od Boga, poddając się ich mocy, poddając się ich mocy, stając się miłosierni, już mamy w sobie, już nosimy w sobie życie wieczne. Jesteśmy bogami. Tak o nas mówi Słowo. Amen.